Siemanko widzowie, z tej strony Rytek. Wracam do was po długim czasie, bo byłem chory, ale jeszcze mam parę ogłoszeń. Od dzisiaj co wtorki będą się pojawiać o osiemnastej vlogi na moim kanale, więc żeby nie przegapić, wciskajcie subika z dzwoneczkiem. Teraz jedziemy na Baranichę. Jak wam się film spodoba, zostawiać łapeczkę w górę. Więc idziemy. No i jak już widać, za mną jest Baranicha. Stał tu kiedyś drewniany kościółek, a na przestrzeni lat się rozwalił.
A, aha, okej. I tu się zaczyna ciekawe. I tu się zaczyna ciekawe.
Są tam też bagna. No, jak widać, za nami bardzo ładny widok. Kiedyś można było tu spotkać różne zwierzęta na wiosnę. I nawet jak przyjdziemy może w lato, to można zobaczyć sobie sarenkę, jak ktoś chce zobaczyć na żywo. I zwycięzcy naszego konkursu niech nam napiszą na wiadomość prywatną na Instagramie. A i pamiętajcie subskrybować mój kanał, bo lecimy po sto subskrypcji i będzie coś specjalnego. I łapkujcie nasz kanał, więc nara!